Będę ci wdzięczna.
Dzień dobry, witam serdecznie trenera Znicza pana Jacka Grębowskiego, naszego szkoleniowca, trenera Janusza Białka. Witam wszystkich dziennikarzy. Rozpoczynamy konferencję prasową po meczu Stal Znicz. Proszę bardzo trenera Grębowskiego, krótkie podsumowanie.
Przyjechaliśmy do Stali Stalowa Wola, do zespołu, który praktycznie spadł. Przegraliśmy mecz w pierwszej połowie trzy zero. Powiedziałem, że jeżeli będzie jak najdłużej zero zero, my ten mecz wygramy. Jeżeli się traci trzy bramki w taki sposób, jak straciliśmy, to o zwycięstwie już praktycznie nie ma mowy. Choć w drugiej połowie były sytuacje, gdzie moglibyśmy jeszcze się pokłócić o, pokusić o zwycięstwo. Gratuluję. W zależności od tego, jakie wyniki będą inne, taka jest nasza sytuacja. Nie jest łatwa, ale ja wierzę w to, że ten zespół się utrzyma. Pokazaliśmy to w drugiej połowie, pokażemy to w innych meczach. Szkoda punktów. Jeszcze raz gratuluję.
Proszę trenera Białka.
No cóż, my walczymy o, o honor, o, <clears throat> o, o taką opinię o każdym z nas tutaj. Myślę, że to było widać w tym meczu. Na pewno nie ukrywam, że taką bardziej zdeterminowaną drużyną był tutaj Znicz i, i to było widać od pierwszej minuty. Ale my tą swoją konsekwencją rzeczywiście rozegraliśmy no i, i bardzo dobrze i przede wszystkim bardzo fartownie tą pierwszą połowę. Ładne bramki, wysokie prowadzenie. No i myślę, że chyba chłopcy za szybko uwierzyli, że ten mecz już jest wygrany. Oddali inicjatywę w drugiej połowie, chociaż no, powiedzmy te, te, te bramki, które straciliśmy, można było uniknąć, bo tak myślę nawet ta trzy dwa, no bramkarz musi wybijać piłkę, musi interweniować, musi, musi zażegnać niebezpieczeństwo, zaryzykował, próbował złapać, zderzył się z przeciwnikiem i, i, i uważam, że tutaj no, no, no popełnił błąd, bo powinien to trochę inaczej rozegrać, no ale skończyło się dobrze, skończyło się fartownie, skończyło się zwycięstwem i myślę, że, że no, drużyna potwierdza tą opinię z wiosny, chce grać, cieszy ją ta gra i pomimo tego, że, że jest ogromna strata do, do, do drużyn, które walczą o utrzymanie, to jak widać no, kolejnej drużynie jesteśmy w stanie urwać punkty i na pewno w perspektywie no, kolejnych meczy, tego co się wydarzy w Stalowej Woli, na pewno jest to taki prognostyk i takie światełko w tunelu.
Proszę bardzo, pytania do trenerów.
Panie trenerze, czy Szymiczek to coś mu się stało?
Tam po, poczuł mięsień dwugłowy, on się uskarżał już w tygodniu w treningu na, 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 na jakieś tam problemy, a nie chcieliśmy ryzyk-, ryzykować jeszcze przy tym wysokim prowadzeniu trzy zero. Chci-, mamy za, za pięć dni kolejny mecz, za, za dziesięć kolejny, bo gramy dwa wyjazdowe mecze. No chciałem go zaoszczędzić, mam nadzieję, że, że tam nic groźnego się nie stało.
Proszę bardzo, kolejne pytania
Znicz Pruszków Aktualności od trenera Białka. Panie trenerze, jestem tutaj dzisiaj ze Zniczem, któremu kibicuję. Przyznam się szczerze, że po grze Stali jestem zdziwiony, że ten zespół jest na ostatnim miejscu w tabeli.
No wie pan, ja bym nie chciał akurat na konferencji prasowej roztrząsać tego, dlaczego jest tak, jaki, jaki powiedzmy jest w tej chwili w tabeli. Proszę mi wierzyć, że to nie jest pytanie pierwsze tego typu, bo nawet takie samo pytanie było na konferencji prasowej w Szczecinie po przegranym meczu dwa zero. No może mogę odpowiadać za to, co dzieje się dzisiaj, za to, jak drużyna wygląda, jak gra, jak, jak powiedzmy walczy z taką determinacją. I można tylko powiedzieć, przyłączyć się, pociągnąć to pana pytanie, że szkoda, że, że, że powiedzmy na wiosnę nie widzieliśmy, yy, przepraszam, na jesieni nie widzieliśmy tak walczącej, zdeterminowanej drużyny jak, jak w tej chwili, bo, bo na pewno yy, no, te, te, te wyniki byłyby zdecydowanie lepsze.
Dziękuję.
Proszę bardzo, kolejne pytanie.
Ja mam pytanie do trenera gościa. Dlaczego zdjął pan w przerwie Marcina Rackiewicza, który szarpał tak lewym skrzydłem i stworzył zagrożenie?
Marcin od pięciu dni w ogóle nie trenował. Wystawiliśmy go tylko dlatego, że chciał grać. Złapał jakiegoś wirusa, odwodnił się. Wczoraj miał kroplówkę, także wyszedł na swoje ryzyko. Grał dobrze, nawet bardzo dobrze, dlatego go zdjąłem, że w szatni poprosił o zmianę.
Proszę bardzo, kolejne pytanie.
Panie trenerze, do trenera Grębockiego jeszcze jedno pytanie. Może warto naszych napadziorów wziąć na jakiś trening indywidualny, bo mieli przynajmniej cztery sytuacje z trzech, czterech metrów, gdzie walili jak w rugby. Wierzę, że pan sobie z tym poradzi.
No szkoda, szko-, szkoda, szkoda, że pan nie chodzi na nasze treningi, to by pan widział, że są treningi indywidualne. Zapraszam we wtorki i czwartki po południu.
Dziękuję.
Proszę.
Czy są jeszcze pytania do trenerów? Jeżeli nie ma, bardzo dziękuję trenerom.
Gratuluję, wszystkiego dobrego.
Dziękuję. Jeszcze bardzo dziękuję.